Taki idealny prawnik, gdybyście mieli podać kilka cech takiego idealnego prawnika.
No, to jest prawnik doradca, który słucha, jakie cele biznesowe chcesz zrealizować
Okej. Mhm.
na, na poziomie kontraktu i następnie do tego konstruuje zapisy. Tak?
Mhm, mhm.
A czy on musi rozumieć twój biznes? Czy musi wiedzieć, co to jest właśnie Facebook, AdWords?
A, wiesz co, tak, wydaje mi się, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to tutaj przypadkowości nie może być.
Czym jest pozycjonowanie on-site, off-site?
Dlatego, że prawnik specjalizujący się w nieruchomościach nie skonstruuje bezpiecznej umowy dla mojego biznesu.
Mhm.
I odwrotnie, prawnik specjalizujący się w usługach cyfrowych nie skonstruuje dobrej umowy na wielkie przedsięwzięcie deweloperskie, bo tam będą inne niuanse, które wymagają praktycznej wiedzy w developmencie inżynierskiej związanej z budownictwem, a u mnie związanej po prostu z chociażby narzędziami, którymi będziemy się poruszać.
Mhm. Mhm.
A tylko i wyłącznie wiedza, tak zwana zaczytana albo zasłyszana na konferencjach, w moim odczuciu nie jest wystarczająca, a jednocześnie nie oznacza to, że ten prawnik ma być ekspertem, który jest w stanie zrealizować projekt. On ma zrealizować projekt od strony legislacyjnej.
Mhm.
Mhm. Czyli idealny prawnik to jest taki, który rozumie twój biznes, czyli ro- rozumie, na czym polega twoja, twoja działalność. Gdybyście mogli powiedzieć o następnych cechach idealnego prawnika.
Słucha, jak, jaki mam cel do zrealizowania biznesowy.
Okej. Czyli, czyli więcej słucha niż gada.
A, albo cele. Podam przykład. Nie, nie, no nieprzypadkowo tam jakaś taka ksywka przylgnęła do prawników, że muszą, muszą dużo gadać. <laughs>
Ale ja mam wrażenie, że to w sądzie oni muszą dużo gadać, a w biznesowych relacjach to mogą posłuchać trochę, nie?
Tak, tak.
Znaczy, znaczy być bardzo konkretni pod względem rekomendacji, którą dają. Natomiast wracając z tym słuchaniem, to jest...
Mhm.
Ja jestem w stanie nazwać w moim, w mojej terminologii, co chcę zrealizować biznesowo.
Mhm.
Mhm.
I to jest jeden lub więcej wymogów, które pojawią się w kontrakcie. Im bardziej skomplikowany kontrakt, y, możemy się poruszać w takim y, w jakimś przedziale. Zamówienia, które są proste i powiedzmy ograniczone są jakąś kwotą, która tą prostotę definiuje. Tą kwotę przyjmujemy jako ryzyko biznesowe. Dajmy na to, jest to, nie wiem, pięć dziesięć tysięcy. I w tym obszarze nie, nie mnożymy zapisów, bo one po prostu nie są adekwatne do przedsięwzięcia, w które się angażujemy.
Mhm.
Ale jeżeli to będzie na przykład kontrakt, który wiąże się z ostatnich doświadczeń, z prowadzeniem jakiejś platformy na rynek polski i Central Eastern Europe yy, i on ma szereg wymagań, aspektów, yy, uwarunkowań, od powiązań pomiędzy systemami prawnymi, które nie są regulowane z poziomu jednej organizacji, jak na przykład Unia Europejska, skończywszy na aktywnościach, które wokół takiego przedsięwzięcia muszą być podjęte, a są, a są zupełnie różne, technologicznych, marketingowych, relacyjnych, no to z natury rzeczy tam będzie wiele tych celów do zrealizowania i próg tej dopuszczalności ryzyka biznesowego będzie dużo niżej osadzony, ponieważ wartość kontraktu jest olbrzymia, tak?
Mhm.
I tutaj i, i tu prawnik słuchający wchodzi cały czas, powtarzam to, w rolę konsultanta doradcy. Ja mówię, co chcę osiągnąć, a on y, szuka najlepszego rozwiązania i od razu zaznaczę, od najlepszego rozwiązania dla obu stron. Bo to nie chodzi o to, żeby stworzyć jednostronną umowę, która haha, zakasuje drugą stronę. No, a propos McDonalda, dostałeś, dostałeś kwit, który był nieedytowalny, tak? Yy, to chodzi o to, żeby stworzyć sprawiedliwe rozwiązanie dla obu stron, które pozwoli zrealizować jakieś przedsięwzięcie. Projekt, przedsięwzięcie, biznes, cokolwiek.
Mhm.
Tu, tutaj jeszcze do tego bym dodał, że nie tylko doradczy, a może to jest część tego doradzania, ale że to jest też prawnik, który potrafi ułożyć strategię pewnych kroków też, harmonogram i w jaki sposób pewne rzeczy jakby, no, załatwić. Bo w tej chwili właśnie jestem w takim dużym projekcie, mamy mniejszościowego udziałowca, który chcemy wykupić. Tam jest bardzo dużo różnych elementów, które są bardzo złożone i wszystko nie jest takie jasne, są różne oczekiwania co do na przykład wycen i tak dalej.
Mhm.
Jeszcze do tego są powiedzmy na przykład convertible notes przez kogoś, co jest pasywne i też nie chce się, żeby jeśli ktoś chce nagle sprzedać i dojść i my dochodzimy do transakcji, powiedzmy, że teoretycznie mówimy, ok, dobra, to się godzimy na taką wartość spółki, to nagle jest ktoś, kto mówi, a, ale ja przecież mam convertible note, to chcę na przykład z tego skorzystać teraz i tak dalej,
Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
ale też są terminy, które są ograniczone, bo na przykład ten convertible note się kończy, możemy go spłacić, nie wiem, w listopadzie czy w grudniu, więc jakby wszystko w czasie też musi się zgrać bardzo dobrze i, i to, czego ja bym bardzo chciał od, od, od takiego prawnika, w który, z którym teraz na przykład współpracujemy właśnie w takim case'ie dosyć złożonym, to jest to, że, że ten prawnik też czasowo może mi jakby ułożyć harmonogram pewnych działań, bo, bo my chcemy gdzieś dojść i, i, i pewnie jako przedsiębiorca to, to my też cierpliwości nie mamy, wbrew pozorom, albo walczymy przynajmniej z tą cierpliwością, które polega na tym, że my chcemy załatwić szybko coś teraz, mamy ten problem, chcemy szybko go za- załatwić i pojechać dalej, ale na przykład wymaga to, że musimy pewne rzeczy w nieoczywistym jakby kolejności poukładać, żeby, żeby to rzeczywiście wypadło dobrze.
Mhm. Mhm.
Chciałbym Ci serdecznie podziękować za wysłuchanie tego odcinka podcastu Poza Prawem. Jeżeli nas słuchasz na urządzeniu Apple, na iPhone'ie albo na iPadzie, to bardzo Cię proszę, w aplikacji podcasty oceń nasz podcast, albo w iTunesie, jeżeli na Macu nas słuchasz, to oceń nasz podcast, kliknij pięć gwiazdek, napisz jedno zdanie, dlaczego uważasz, że to jest dobry podcast. I, no i najlepiej podziel się wiedzą o tym, że ten podcast istnieje z kimś, kogo lubisz i kto twoim zdaniem mógłby skorzystać na tych treściach, które w podcaście Poza Prawem poruszamy. Jeżeli nie słuchasz nas na sprzęcie Apple, to też możesz zostawić recenzję naszego podcastu w aplikacji na przykład Google Podcasts. Oraz bardzo, bardzo gorąco zachęcamy do tego, żebyś również komuś, kogo lubisz, polecił nasz podcast. Jednej osobie wystarczy. Dzięki temu nasz podcast będzie słuchany przez coraz większą ilość ludzi i dzięki temu coraz szersze kręgi będzie zataczała wiedza, która w tym podcaście na pewno sobie gdzieś tam drzemie. Dzięki bardzo i wszystkiego dobrego.